Isza, podnieś Lewiatana. Wylatujemy.
Kerrigan, widziałaś coś w laboratorium. W umyśle Naruda.
Widziałam Amona. Starszego niż wszechświat, potężniejszego niż sobie wyobrażałam. On znowu żyje.
Więc i on ugnie się przed potęgą roju, tak jak wszyscy.
Nawet nie wiemy, gdzie jest. Musimy być gotowi na jego przyjście, ale najpierw wyrównam porachunki.
Na twój rozkaz skierujemy Lewiatana w przestrzeń kosmiczną Dominium i zaczniemy szukać terrańskiego statku Hyperion. Chcesz, żeby pomogli ci znaleźć Terranina Jima Raynora?
Valerian, odbieramy jakieś nieznane odczyty.
Uwaga! Wykryto sygnał psioniczny. Skala niemożliwa do sklasyfikowania.
Kerrigan, co ci się stało? Jak?
Nie mamy czasu. Słuchajcie uważnie. Jim żyje, ale nie mogę go znaleźć. Ale wy możecie. Włamcie się do sieci Dominium i sprawdźcie, gdzie go trzymają.
Jak możemy jej zaufać?
Valerian, jeśli istnieje cień szansy, że Jim żyje, to ruszam po niego.
Włamanie do sieci bezpieczeństwa Dominium nie będzie proste.
Tylko jeden człowiek może to zrobić. Pułkownik Orlan. Ale Orlan jest więźniem Miry Han.
Przywódczyni najemników? To twoja znajoma, prawda?
Nie zupełnie. To skomplikowane. Miejmy to już za sobą.
Znajdź go, Matt. Jesteśmy mu to winni.
Dotarliśmy do przestrzeni kosmicznej Terran. Czy mamy wyruszyć na Korhal?
Jeszcze nie. Najpierw muszę się czymś zająć.
Czy dzięki temu zdobędziemy przewagę, królowo? Czy Abatur ma czekać na nową esencję?
Milcz, Isza. To sprawa osobista. Źle się skończy, ale muszę to załatwić. Skąd ta obsesja na punkcie zbierania esencji?
Oznacza przetrwanie.
Nowa esencja czyni cię silniejszym?
Siła to pułapka, w którą wpadli przywódcy stad.
Jeśli nie siłę, to co czerpiesz z esencji?
Esencja to zmiana. Zmiana to przetrwanie. Zbieraj i żyj. Stagnacja to śmierć.
Kiedy widzę gwiazdy, myślę o ziemi. Przypominam sobie zielone wzgórza.
Nie możesz już wrócić do domu.
Wiem, na ziemi nie ma już dla mnie miejsca.
Mam na myśli, że ci nie pozwolę. Twój powrót zaalarmowałby władze na Ziemi. Mogłyby rozważyć kolejną ekspedycję do naszego zakątka kosmosu.
Wiesz, że któregoś dnia wrócą.
Wiem. I będę na nich czekać.
Aby włamać się do sieci Dominium, potrzebujemy prawdziwego eksperta od zabezpieczeń, pułkownika Orlana. Niestety jest w rękach Miry Han, jednej z najwredniejszych i najbardziej stukniętych dowódców najemników.
Miro Han, mówi książę Valerian. Słyszysz mnie?
Oczywiście, księżniczko. Wiem, że pracujesz z Matthew. Daj mi go, proszę.
Zapominasz się, najemniczko.
Witaj, Miro.
Matthew, nie dzwonisz, nie piszesz? Ranisz me serce.
Muszę prosić cię o pomoc. Przetrzymujesz pułkownika Orlana. Potrzebujemy go. To jedyny człowiek, który może włamać się do sieci Dominium.
Chciałabym wam pomóc, ale potrzebuję pozwolenia od Jamesa Raynora.
Jima nie ma w tej chwili.
A to pech. W takim razie nie mogę wydać pułkownika Orlana.
Słuchaj, Mira. Potrzebujemy Orlana, żeby uratować Jima. Oddaj go nam.
Kochany, najemnik musi dbać o reputację, bo to jedyne, co ma. Więźnia oddam tylko klientowi, nikomu innemu. Nawet tak zabójczo przystojnemu macho jak ty. Przykro mi.
Możemy przerwać jej działalność w polu asteroid. Wtedy zwrócimy jej uwagę.
Musimy uszkodzić jej główną stację kosmiczną. Łatwo nie będzie.
Też musimy założyć bazę.
W pobliżu jest jedna ze stacji Miry. Możemy ją załatwić i założyć tam własną. Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone.
Czujniki pokazują lokalizację stacji Miry. Możemy zaczynać.
Do dzieła.
Ej, dzieciaki! Nie przeciśniemy się przez pole Ładnie! Krótkie skoki mogą też ułatwić ucieczkę przed niebezpieczeństwem.
Lecimy. Nie forsować silników.
Współrzędne namierzone.
Bez problemu.
Do dzieła. Nie forsować silników.
Niedaleko jest patrol myśliwców Miry. Nasze główne działa nie dadzą rady im wszystkim. Możemy wysłać własne myśliwce. To wyrówna szanse.
Namierzony.
Potwierdzam. Kurs wyznaczony.
Zaatakować ich na celowniku. Potwierdzam, widzę cel.
Miejcie oczy otwarte.
Wieże artyleryjskie zadają ogromne obrażenia i mają duży zasięg. Na szczęście nasze dalekosiężne działo Yamato zadaje jeszcze większe. Wypróbuj je na tej wieży.
Współrzędne namierzone. Do dzieła.
Bez problemu.
To robot naprawczy. Jeśli go zabierzemy, będę mógł od razu połatać Hyperiona i wysłać nowe myśliwce.
Potwierdzam. Kurs wyznaczony. Dobra robota. Naprawmy tę bazę. Niech produkuje dla nas automatyczne myśliwce.
Za każdym razem, gdy zbierze flotę, wyślę ją na ludzi Miry.
Nie możemy z nią porozmawiać.
Tutaj to tak nie działa, Valerian.
Ej, miny magnetyczne. Maleństwa nieźle sieką. Lecą na ciebie po prostej, więc rób uniki. Albo skacz, żeby im uciec.
Współrzędne namierzone.
Bez problemu.
Pole minerałów. Możemy tu zbierać surowce.
Zbierz minerały, to ulepszę Hyperiona. Będzie nie do zdarcia.
Do dzieła. Czujniki pokazują, że w pobliżu są skupiska minerałów, ale strzeżonych przez miny magnetyczne. Potwierdzam. Nie forsować silników.
Bez problemu.
Potwierdzam.
Twoje jednostki są atakowane.
Kurs wyznaczony. Do dzieła. Lecimy. Współrzędne namierzone. Kurs wyznaczony. Doskonale. Czujniki pokazują, że zebraliśmy wszystkie minerały na obszarze. Nie forsować silników. Miejcie oczy otwarte.
Ulepszenie gotowe. Usprawniłem, co się dało. Daj mi jeszcze minerałów, to zrobię więcej.
Czujniki wykrywają działalność kelmoriańską. Mają silną obronę.
I mają duży okręt wojenny. Zawsze możemy ich obejść.
Mogą mieć cenne zasoby lub sprzęt. Potwierdzam.
Startujemy. Zaatakować cel namierzony. Potwierdzam, widzę cel.
Miejcie oczy otwarte.
Grupa wrogów.
Bez problemu.
Myśliwce patrolują. Eskadra w drodze.
Nie forsować silników.
Startujemy.
Potwierdzam. Kurs wyznaczony. Współrzędne namierzone. Do dzieła.
Bez problemu.
Lecimy. Współrzędne namierzone.
Cel namierzony.
Nasze systemy padły, biorę się do roboty.
Grupa Mamy ich na celowniku. Potwierdzam, widzę cel. Zaatakować cel. Cel namierzony. Potwierdzam, widzę cel.
Znowu szlag by to!
Mamy ich na celowniku.
Potwierdzam. Nie
Mieli generator pola elektrycznego. Wynalazek przeciąża wrogie jednostki i na jakiś czas je unieruchamia.
Zainstalujmy go, główny inżynierze.
Już działa, Lovelasie. Nie ma opierdzielania się.
Lovelasie?
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Lecimy.
Myśliwcy patrolują.
Bez problemu.
Potwierdzam. Nie forsować silników.
Matthew, nie lubię, jak ze sobą walczymy.
Czy was dwoje łączy coś, o czym nie wiem?
Nie zachęcaj jej. Wyznaczony.
Bohaterów od tyłu! Potrzebne natychmiastowe wsparcie! Przyjąłem Hyperion, ruszamy.
Lecimy.
Potwierdzam, widzę cel.
Bez problemu.
Kurs wyznaczony. Potwierdzam. Do dzieła. Nie forsować silników.
Grupa wrogów.
Potwierdzam. Współrzędne namierzone.
Myśliwcy patrolują.
Nie forsować silników.
Port Gwiezdny produkuje kolejne jednostki.
Musimy go szybko wyeliminować.
Bez problemu.
Kurs wyznaczony.
Mamy ich na celowniku.
Potwierdzam.
Cel namierzony. Startujemy.
Świetnie! Ruszajmy dalej!
Matthew, to nie było uprzejme. Zautomatyzowane bazy są bardzo drogie.
Lecimy. Do dzieła. Współrzędne namierzone.
Twoje jednostki
Grupa wrogów.
Miejcie oczy otwarte.
Potwierdzam, widzę cel.
Potwierdzam. Kurs wyznaczony. Nie forsować silników.
Bez problemu.
Lecimy. Współrzędne namierzone. Do dzieła.
Ej, Hyperion został wzmocniony. Później mi podziękujesz.
Chyba zebraliśmy stąd wszystkie minerały. Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony.
Bez problemu.
Potwierdzam. Kurs wyznaczony. Miejcie oczy otwarte. Nie forsować silników. Lecimy. Współrzędne namierzone. Do dzieła. Potwierdzam. Nie forsować silników.
Miejcie oczy otwarte. Lecimy. Kurs wyznaczony.
Hyperion, wszystkie eskadry w akcji.
Bez problemu.
Miejcie oczy otwarte.
Przyjąłem Hyperion, ruszamy.
Współrzędne namierzone. Do dzieła.
Grupa wrogów.
Potwierdzam.
Potwierdzam, widzę cel.
Nie forsować silników.
Bez problemu.
Lecimy.
Myśliwcy patrolują.
Współrzędne namierzone. Do dzieła. Miejcie oczy otwarte.
Potwierdzam, widzę cel.
Kurs wyznaczony.
Grupa wrogów.
Nie forsować silników. Do dzieła. Miejcie oczy otwarte.
Potwierdzam, zaatakować cel. Cel namierzony.
Potwierdzam. Współrzędne namierzone.
Wygrywamy! Nie zatrzymywać się!
Kurs wyznaczony. Nie forsować silników. Do dzieła. Potwierdzam. Współrzędne namierzone. Kurs wyznaczony.
Lecimy.
Bez problemu. Dobra, jest ulepszony. Chyba więcej już z niego nie wyciśniemy.
Do dzieła.
Matthew, ukradłeś mi wszystkie minerały!
Tam. Nie forsować silników. Współrzędne namierzone. Potwierdzam. Miejcie oczy otwarte. Współrzędne namierzone.
Grupa wrogów. Myśliwcy patrolują.
Lecimy.
Zaatakować cel. Cel mamy ich na celowniku.
Kurs wyznaczony.
Potwierdzam. Zaatakować cel.
Nie forsować silników. Współrzędne namierzone.
Matthew, niech ci się nie wydaje, że ci to ułatwię.
A kiedy ostatni raz mi coś ułatwiłaś?
Myślałam, że lubisz na ostro.
Do dzieła.
Mamy ich na celowniku. Potwierdzam, widzę cel.
Twoje jednostki są atakowane.
Lecimy.
Zaatakować cel. Przyjąłem Hyperion, ruszamy.
Potwierdzam.
Eskadra w drodze. Cel namierzony. Cel. Mamy ich na celowniku.
Miejcie oczy otwarte.
Grupa wrogów. Zaatakować cel.
Twoje jednostki są
Grupa wrogów. Cel namierzony. Mamy ich na celowniku.
Kurs wyznaczony. Do dzieła. Współrzędne Nie forsować silników.
Poddaj się, Matthew. Będę dla ciebie miła. Obiecuję.
Tego właśnie się boję.
Nie wkurzaj mnie, Matthew.
Sama się o to prosiłaś, Mira. Chciałem być miły. Lecimy. Miejcie oczy otwarte.
Grupa wrogów.
Nie forsować silników.
Pojawili się! Z tyłu!
Współrzędne namierzone.
Potwierdzam, widzę cel. Cel namierzony.
Przestań. Wygrałeś, Matthew. Zniszczyłeś moją bazę i zdobyłeś moje serce. Po raz kolejny.
Ona jest bardzo dziwna.
Proszę, możemy zabrać pułkownika Orlana i odejść? Już teraz?
Wysyłam ci tego szemranego osobnika promem.
Powariowaliście wszyscy. Czemu miałbym ci pomagać?
Możemy odesłać cię do Miry Khan.
Dobra, mów, czego chcesz.
Matthew, przez ciebie muszę odbudować maruderów Miry. Ale jeszcze się zobaczymy.
Im później, tym lepiej.
Jesteście złośliwsi od polityków Dominium.
Skontaktowała się z nami Naktul, matka szczepu. Reprezentuje ona pozostałe matki szczepu, których nie masz pod kontrolą. Wyczuły twoją potęgę i chcą wrócić do roju.
Matki szczepów, wysłuchajcie mnie. Wysyłam wam lokalizację naszych wrogów z całego sektora. Zniszczcie ich. Spalcie ich twierdzę w moim imieniu. Wtedy staniecie się jednością z rojem.
Gdy wrócą, rój będzie jednością. Jesteś bardzo bliska zwycięstwa. Matki szczepu niechętnie współpracują z Terranami.
Są mi niezbędni do realizacji planów.
Pytają, czy mamy zniszczyć Terran, skoro nie są nam już potrzebni.
Powiedz im, że mają zostawić Terran w spokoju. Taka jest moja wola.
Przekażę, królowo.
Tutaj nie będzie esencji. Nie mogę zbierać tego, czego nie ma.
Jesteśmy tu z rozkazu królowej. Nie waż się tego kwestionować.
Ja podążam za esencją.
Musisz nauczyć się posłuszeństwa, pierwotny.
Tak, zbliż się. Zbiorę twoją esencję.
Dosyć. Zagaro, nie mów w moim imieniu. A ty, Dehako, nie zbieraj esencji mojego roju. Znalazłeś coś?
Pułkownik Orlan włamuje się właśnie do sieci Dominium.
Powiedz mu, że ma godzinę.
Nie zrobię tego, Kerrigan.
Ta sytuacja cię przerasta, nie pogarszaj jej.
Jeśli Dominium dowie się, że wtargnęliśmy, przeniosą Jima albo go zabiją. Nie będę ryzykować porażki tylko z powodu twojej niecierpliwości. Daruj więc sobie groźby.
Wydoroślałeś od czasów Umoi.
Nie tylko zergi się adaptują.
Niech będzie. Zaczekam, aż wasz ekspert dokończy. Czy Rój mógłby włamać się do sieci Dominium?
Systemy Terran nieeleganckie. Problem z wymianą. Wiele czynników zakłóca żądanie. Biologia, język.
Więc nasze myśli zbyt się różnią, by umożliwić bardziej skomplikowany przekaz.
Dokładnie. Procesy zergów zbyt złożone, niekompatybilne z maszynami Terran.
Więc teraz wszystko zależy od Waleriana.